No idziemy w tej mgle w stronę domu. Też widok jest prześliczny. Kliper trochę marznie, nawet jakby lekko drżał. Jest to dosyć dziwne zjawisko, bo psy powinny być odporne. Profile kompozytowe uszczelniam wypełniaczem akrylowym, a potem na to pójdzie silikon. Mam nadzieję, że mrówki zostawią w spokoju te otwory. Zrobione dolne listwy razem z wstawkami, profile kompozytowe na dole, zaślepione w dodatku silikonem, proszę bardzo. Tak, tu idę. Wszystko widać. Naszą budowaną szklarnię. Dzisiaj to zostało zrobione. Proszę bardzo. I tam słupki następne też są oczywiście widoczne. Tu oświetlam, żeby było jak najlepiej widać. I tak to wygląda. Coraz lepiej. No i jedna płyta została przykręcona. No już prawie jest zrobiony.
No ładnie teraz wygląda. I wchodzę do środka. W domu już pracuję nad drzwiami. I skończyło się wszystko. W tej chwili już jest złożona szklarnia, ale dopasuje się jeszcze.